And the moon will always smile in my dreams, in my dreams. And the sun will always rise in my dreams, in my dreams.
Czekaj, idę następny, idę na spacer. Czekaj, dobra, czekaj, nie, przestań. I zaczynamy. Oskar dzisiaj mówi, Przemo, trochę przyrody, wezmę cię nad jezioro. To jest kanał podpoznański, nic mi tego, ze ściekami, a nie tam. Ale nie będziemy się skupiali dzisiaj na tym. Dzisiaj lecimy z Mercedesem S-klasą, model W221. I jak ja to zrobiłem, że się nie pomyliłem i wiem, co nagrywam? Nie wiem sam. Wiśniowy kolor. Jak wiśnióweczka, naleweczka. To jest syczy. I witam serdecznie, drodzy Państwo, to ja, Przemo Znawca, witam dzisiaj Was w nowym odcinku. Dzisiaj mam dla Was coś dobrego, coś nie nowego, ale coś wypasionego. SK W221, Maybachowata, w kolorze Maybacha. Wiśnia jak nalewka spod żabki. I to mi się podoba. Takie połączenie mi się podoba. I może dzisiaj nietypowo, sprawdźmy od bagażnika, bo tu generalnie klar schodzi. Ale dobra, nie walić to. Czerwone kurtki, są torebeczki, jest i szminka, mogę się wymalować i wszystko jest, zobaczcie, jak ja ładnie wyglądam. No i to mi się podoba. Tak jest bagażnik, trójkąt jest, pierdoły są, to jest taki chwytak. Na łapę można chwycić i głową jebnąć. Ale nieważne. Ładny wiśniowy kolor, przepiękne ciemne szyby. Zobaczcie, drzwi się otwierają i zamykają jak popierdolone. Nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje. Można otwierać i zamykać. Skupmy się na przodzie. Jak już mówiłem i to będę zawsze powtarzał i to nie, że ja się powtarzam. Lepiej ryczeć w Mercedesie pół niż w PKS-ie. Siadam na to. Jezus Maria. Grill, distroniki, tu jest wszystko, ksenony, żółte lampy, by trzeba było normalnie przejechać jakąś blazerą i to kurwa odświeżyć. Ja pierdolę. Ale nieważne, ogólnie jedzie się tym, jakby się płynęło statkiem po Wenecji. Oglądaliście taki film? Śmierć Wenecji? Dobry w chuj. Polecam. Skupmy się na felgach. Oskar mówi, że się nie wyspał się, głowa go boli w gnocie. Ja mówię, to chodź tu, chodź Oskar X. Mamy tu poduszkę na oponie. Połóż się, kurwa, i nie pierdol. Ładne koła, nie wiem, 20, 19-calowe czy 21, ale tak ekskluzywnego, maybachowego wzoru, kurwa, że nie widział nigdy. <laughs> No. I teraz tak.
Jest? Poszła petycja, poszło pismo. Szukam tych, co projektują drogi na mieście. I teraz powiem tak, jak złapię tych, którzy projektują te kurwa jebane studzienki na środku drogi, zajebani. Tak? No po jakiego chuja, nie? Robią kurwa tu studzienkę kurwa na drodze, nie? Jeździsz kurwa jak dziura napierdalasz jak pojebany, nie? A można zrobić kurwa metr z boku. To czemu kurwa na autostradach i na drogach szybkiego ruchu nie ma zajebanych studzienek? A kurwa w mieście studzienka, kurwa studzienka, studzienka, o studzienka, studzienka, odpływ. Jaki kurwa odpływ? Jaki kurwa odpływ? No trzeba zrobić kurwa troszeczkę po ukosie kurwa, z takim milimetrowym spadem i woda sama zjedzie kurwa z boku. A nie napierdalać kurwa studzienki jak dramat. Zawieszenie kurwa rozpierdolone w pizdzie! Ale się zbulwersowałem, Oskar troszeczkę kurde nie w temacie, żem poleciał, no ale taka prawda. Petycja i komentarz. Jeżeli ktoś oglądnie ten film i napisze komentarzu na temat skończonych studzienek, koniec z nim. What the fuck? Silnik, maska, mamy to, mamy to. Mamy tutaj potężną V8 z jakimś wężem urwanym. Ty, tu jest jeden wąż i tu jest drugi wąż. Uuu, on chyba strzela jadem. Psz, psz, jak się zagotuje, to tutaj wali gorącym olejem i płynem chłodniczym. I to jest dobra akcja. Tu mamy jakiś wężyk do kielicha. O, panie kochany. Tu też wężyk do kielicha. Panie kochany, tej... Same wężyki, same doloty, amerykański tuning. Ewidentnie widać, że to auto jest niesamowicie zadbane, jest niesamowitą igłą. To widzieliście kiedyś takie blazery? No to jest kurwa... Shit, man! Unbelievable! Jedziemy. Z klasą to naprawdę wszędzie można zrobić bujankę. Jak już mówiłem wcześniej, ryby, zakupy, ryneczek, nieważne. Kolor skór, kwestia gustu. Na temat gustów się nie rozmawia. Ale że ja stwierdziłem, że jest wypas, bo ma taki bajer, to znalazł się u mnie w programie. I teraz tak. Tak też można zrobić na szybę. Ha! Kurwa, ale wypas. A teraz tak, drodzy Państwo, skupmy się na detalach, na niemieckiej precyzji. This is neue S-Class z 15 Jahre ma lat. Das ganz. Takżem godą. I cały czas godą. Powiem wam tak. Brązu tu jest tyle, jak u mnie rano w kiblu. Po dobrym sraniu. A powiedzcie sami, czy dobra kupa, czy dobre sranie nie jest czasami lepsze od orgazmu? Pół, pół jebnąć na kiblu, aż podleci. Fajnie. Tej samo siedzenie podjechało do przodu. Wszystko w prądzie. I teraz właśnie ta sytuacja sprawdziła, że to jest wszystko w prądzie. 5,5 na kompresorze. Będziemy wyprzedzali, Oskar? Kierunkowskaz.
Kurwa, zmieniał bieg, bo prawie bym wyjebał. Rewelacyjnie. Nie szarpie skrzynia nic. Ale ta V8 się wkręca. Ja mówię na tą eskę, bo to nie jest 6.2. Te 5,5. Ja mówię na to małe AMG. Jeżeli tak można powiedzieć o SC 221 model. Nawigacja, wszystko tu, wszystko jest. Zobaczcie te bajery. Ja nawet nie wiem, co to są za bajery. To jest tonę setki przycisków. Perfum, ładny? Ładnie. Ładnie napierdala. To mi się podoba. Pokaż słowek. Rytka szybko, juchta. Pyk. Kurwa woda. Poczekaj, czekaj. Szybka rytka, szybka rytka. I tu jakieś przyciski też. Kurde panie. Zobacz tą skrytkę. Jak to tu się robi? Pyk! Kaseciok? Płyty? Kurwa, panie, to luksus. To luksus! Ale jest cudownie. Zobaczcie tu, to wszystko, tu ta zmiana biegów, no to jest to, nie ma tu nic. Duży podłokietnik jak stół. Jak stół. Ogromny, można tutaj zastawę wszystko położyć. Ale mi się jedzie, wszystko, rolety, wszystko jest. Gwiazda, jest gwiazda, jest gwiazda. Nie ma jazdy bez gwiazdy. Tu jakiś tunel, tam jakieś gówna. Rondo. Ale jak się wkręci ten kompresor, jak te wszystkie gary przestaną przebierać i zacznie chodzić dobrze, to jest niesamowita moc. Ale to jedzie się naprawdę. Nowy silnik wymieniony. Specjalnie dla mnie do odcinku, żeby kura nie strzeliła jakaś uszczelka czy panewa. A ma hamulce fuj. No jedziemy ryj w ryj z Hondą. Ciao! Dziękuję właścicielowi za udostępnienie takiego wypasa. Każdy by takiego Escape'a chciał mieć. Ale nie wiem, który to jest rocznik, nie? Ale powiem wam tak. Tyle elektroniki to nawet we wahadłowcu na stacji tej orbitalnej nie mają. Pizda, test. Kurwa. Czas na szalonego naukowca. On lubi V8 i duże tłumiki. No takie ma zboczenie. Ale Oskar X też lubi Mercedesy. No to jedziemy z decybelomierzem. Nie ma decybel. Dobra, Oskar, tylko tu jest problem, bo tu nie ma tłumików tej panie. Jak na piątkę S500, pokaż. Kultowa S500! A tu nie zestro, chociaż. O, zestro, zestro, teraz, teraz. No.
Poszło.
To już się teraz zepsuł na pewno. Dobra, czas sprawdzić głośność tego kozaka. Oskar, na oko, bo to nie działa. Dobra, jest.
Ładnie strzelał. Ile? 260, ale taki okurzony. No i to się liczy. Przepala Benę. Czwarty cylinder, piąty wtrysk, leje. Co szalony naukowiec SV-owiec. Dokładnie. I tym miłym akcentem żegnam się z Państwem i podsumowanie dzisiejszego odcinka. Złapać mi tego, kto projektuje studzienki na środku drogi. Przemoznawca, pisać na maila, jadę tam od razu. I można mieć ala Maybacha w pięknym kolorze, w dobrych pieniądzach. Polecam się na przyszłość, Przemoznawca. Ciao, baby. Oczywiście chciałem wam powiedzieć wszystkim, że dziękuję wam, że mnie obserwujecie. Warioty, warioty, warioty. Taka prawda.